Chcemy się witać? Nie, bo będzie element zaskoczenia. Dobra.
Bu. A.
Bu!
Nie, nie takie zaskoczenie. <laughs>
Ale co?
Siemano, to oczywiście Jacob, a w dzisiejszym odcinku polecimy sobie z totalnie nowym trybem w C S G O. Mianowicie co rundę jedna osoba będzie mogła w dowolny sposób kontrolować cheat, który zostanie wylosowany. Na przykład wallhacka, speedhacka, niewidzialność, ograniczone pole widzenia i tak dalej, i tak dalej. Przykładowo Thorek dostaje wallhacka i jak klika E, to ten wallhack działa na serwerze, jak klika znowu E, to on nie działa na serwerze.
O!
Czaję, czaję, czaję.
A dodatkowo można powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju rewanż, ponieważ jakiś czas temu wygrałem z Ewronem jeden v jeden i wtedy Ewron właśnie nie wygrał Guta Tiger Tootha, więc dzisiaj będzie miał szansę go wygrać. Jeżeli z Thorkiem pokonają mnie i Matka. Jeżeli wy wygracie, to dostajecie tego Tiger Tootha. Jakby to jest taki rewanż z Ewronem, tylko że też z Thorkiem i jeszcze z Matkiem.
No to to!
Dobra.
No to <laughs> Matek coś wygra.
No Jezus, trzeba było powiedzieć, ja bym na jakąś mapę poszedł.
dwadzieścia tysięcy polubień, lecimy z kolejnym pojedynkiem z jakimiś innymi youtuberami, których wy wybierzecie w komentarzach tam na dole. Ja już tylko zachęcam do subowania kanału z dzwoneczkiem tam na dole, żeby być na bieżąco i zapraszam was do oglądania. Piona. Ja mam, dobra.
Jacob ma.
O!
No to Jacob ma pewnie.
Zobaczmy, czy działa.
Pole widzenia.
E.
O kurde!
Oho.
Zarąbiście! Dawaj, stary, idziemy,
Stary, jak ja nawet nie wiem,
My jak my
stary, dawaj, dawaj.
gdzie ja jestem, to jest
jesteśmy...
Ale...
odwrócona mapa.
Shift, shift, shift.
Ale wam też to działa, nie?
Tak, tak, to wszystkim działa, jakby to jest cheat, który działa u wszystkich w tym samym czasie.
No.
No.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Gdzie, gdzie, gdzie? A czemu tutaj?
No bo będzie ciemno.
Aha, dawaj, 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 no. To jest god, to jest god.
<laughs> Jest, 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 tu leży.
Tu jest ziomek, nice.
No nie.
Odpalam, odpalam. Biegnie, biegnie, biegnie. Nie wiem, czy dostał. Bezpiecznie, bezpiecznie na razie. Dostał na pewno, dużo dostał. O, zabił mnie. Masz go, free. dwadzieścia dwa to dużo.
Kurde, chodź tu!
Kosa?
Po headzie jest, po headzie jest.
Nie!
A nie, może nie.
Dobra, wygrałeś, jest git. O
No dobra,
Stary, ja...
nie!
nic się nie dzieje.
Ja na ograniczonej wizji nie wiedziałem, gdzie ja biegnę, stary.
To jest...
Ten Miras jest jakiś odwrócony, stary, ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
To jest chore, to jest chore.
Okej, obrażenia, by the way.
Jakie obrażenia?
Co to znaczy?
Na razie jest wyłączony, czyli jak jest wyłączony, to są normalne obrażenia. Jak klikniesz E, to będą obrażenia takie, że na przykład, nie wiem, na hita giniemy, czy tam na dwa hity giniemy i tak dalej, nie? A chodzimy na shifcie jak Fifi Matek, czy, <laughs> czy normalnie, bo nie wiem.
Jesteśmy pipi, no to na shifcie chodzimy, proste.
W ogóle, przepraszam, co to, co to są za zasady, że jest wingman i jest pełna mapa? <laughs> Okej.
<laughs> Spokojnie, potem będzie zamiana stron.
Short.
Żyjesz?
Dostał trochę.
Nie, no myślałem, że...
Włączył obrażenia, włączył obrażenia.
Lecisz z nimi, po prostu rozpędzasz tamten.
Myślę, że to Kamilkowi nie pomoże.
Pomoże, pomoże.
Dobrze, dobrze, no najważniejsze to wiara teammate'a.
O to
Widzisz go?
Ty short jest!
chodzi.
Widzę go? Dobra, let's
Kurde, ale dostał
A.
go, uff.
dzwona.
Dobra.
No, <laughs> dobrze by włączone bym padł.
Aż go, aż go na bok wygięło.
A że z P dziewięćdziesiąt?
O
Wallhack.
Matek wallhack.
kurde.
Może im nie odpalaj, bo tak to będą wiedzieli, gdzie my idziemy, nie?
Aha.
Nie, odpal, odpal.
<laughs> No.
Odpal, odpal.
Będziemy wchodzili rampą jakby coś. Za jakieś trzy sekundy pikniemy. trzy, dwa, jeden, okej. Widział mnie?
No, faktycznie.
Leży. Dobrze.
Dobra.
Daj, daj wallhacka, daj wallhacka, bo my jesteśmy...
Jest, jest, jest odpalony. Jest, nie wiem co to jest nawet przecież.
A dobra, widzę go. Daj mu nejda, daj mu nejda. To jest konektor, to jest konektor.
O, nie mam.
Daj mu nejda. Wychyl.
Masz bombę. Dobra.
Fakty. Ale ja się nie boję Thorka.
Sma- w sumie po co ja smokuję?
No, byczku, spokojnie.
Kurde, no.
Nie mogę, no nie mogę, przecież to jest odwrócona mapa, oni ćwiczyli wcześniej, to jest...
Ale to jest, no, ćwiczyli mapę, wingmanówka, pełna mapa i jeszcze chłopy mają wallhack.
Ta.
O.
Eight hours later.
I wybiegamy i im robimy oro, czy nie?
Dawaj, kurde, na shifcie jak pipi biegamy cały czas, twarda bania musi być.
Dobra, to dawaj. Fleszyk i wbiegaj.
A, u ciebie są, nie?
Jakie flesze, granaty są dla słabych.
U ciebie są. Nie wiem, co to znaczy.
No, że wiesz, że niby bait, że u ciebie oni we dwójkę tak naprawdę biegają.
Okej, okej. Widzisz go?
Już konek! O! Dobra, takiego dzwona dostałem.
Dobra, jest koniec, jest koniec! Dobra, jeden leży.
Jest ten kanapka.
Włączył mi obrażenia. Nie!
Let's go!
Dobrze, w
Zamykamy im
Ajajajajaj.
końcu wracamy, wracamy!
mordy!
Warto mieć, Jacob, no nie ma co, no.
O mój Boże.
Farta, czaisz?
Wystarczy aima.
<laughs>
Zagrane na mózg, ale o, farta mieli.
Dobra, ta.
Pójdziesz za mną?
Jasne. Aż po grób.
Dobra, to trzy, dwa, jeden. Lecimy, stary.
Co trzy?
O kurde!
Dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
Jeden jest na A. Wyłączam, wyłączam. Wejdźmy sobie teraz na spokojnie.
Ja pierdzielam.
Gdzie tu się wchodzi? Tam, do, u ciebie, u ciebie się wchodzi. Tutaj.
Co? Gdzie wy jesteście?
Tutaj wchodzimy, dobra.
Są u ciebie?
Dobra.
Jesteś gotowy?
Ja, no, no.
Daję speedrun. Wyłączam.
Nie, czekaj.
Daję speedrun.
Ja pierdzielę.
Wyłączam.
Nie wiem, co się dzieje, stary.
Jesteś ze mną? Jest...
Ja też nic nie rozumiem.
Jestem za tobą. Jest short, short, short.
Ej,
<laughs> Sta
Nie, short, short,
voice chat w grze też
ja muszę uciekać, ja
short.
jest zmiutowany.
muszę uciekać.
Hal.
Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje.
No, nasz, nasz...
Mówcie do siebie w grze teraz.
Mówcie do siebie w grze.
Znowu się normalnie się gada?
Nie no, jest do dupy.
Gruby, odpalaj tą prędkość!
No nie, on mnie widzi, on mnie widzi, on mnie widzi.
Kurde.
Jest koniec.
Side był, side była.
Zabiłem go.
O, dostał! <laughs> Trzy sekundy.
Nie! Zabił mnie,
Do
Ajajaj.
fuck.
ziemi.
<laughs> O to chodzi, o to chodzi.
A najlepsze jest to, że voice chat w grze też był zmiutowany, ten, wspominanie i człowiek do mnie.
Też jest, no.
No.
<laughs> A ja nie wiedziałem, o co chodzi z tym voice chatem, ja mówię, co wy teraz mówicie?
No, no.
Nie, oni wiedzą, że my idziemy bez, trzeba jakoś, wiesz.
Ja wiem, że oni wiedzą, no ale to po prostu musimy, wiesz, na heady.
No, no dobra, no na Aima, no jesteśmy lepsi, tak?
Ej, wyłączyli nam, wyłączyli nam.
No włącz to, gruby.
O kurde.
Ale oni te, te też nas widzą, nie?
Ta, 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 ta.
To jest trochę przypał. Dał, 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 bombę, czekaj, nie blokuj!
No, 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 no dał, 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 no to co ja mam? Plecy!
Plecy!
Yeah.
Nie, no ale nas ograli na mózg.
Let's go! Let's go!
Torodor!
Nie, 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 nie.
Szybkie sprawdzanko, gdzie są.
Jest, jest, jest.
Nie ma problemu.
Dobra, Matek fokus, nie? Fajnie, że jesteśmy na hita, znaczy na dwa hity z M-ki. Oni są raczej na hita z Digla.
Ty masz bombę, młody.
Tak, tak, ja wiem, ale to taki bejcik, że niby jesteśmy na sajcie, wiesz co chodzi?
Aha. No dobra, dobra.
Dobra, nie? Co jest?
Pięknie, pięknie, Kamilek.
No i gadaj, że on tu stał cały czas.
Nie wiem, gdzie on stał, nie wiem.
Dojeżdżamy od C T, dojeżdżam od C T.
Nie wiem, gdzie jest drugi.
Nie, on był gdzieś z tyłu. Ja nie wiem, gdzie on mógł być. Tutaj, na
No właśnie,
Do
ninży!
Pięknie,
ziemi!
on tu stoi.
Kamilek!
Kubuś, ale się nie sprawdzamy takich?
Zamykaj, zamykaj tam mordy im tam.
Nie sprawdzamy takich tych?
Nie.
Ale że oczywista miejscóweczka, wy tak sobie wjeżdżacie?
Naprawdę? Ale że oczywista, tak po prostu?
Trzeba ich trochę przygasić, bo poczuli się po czterech rundach.
Nie, nie, jest w porządku.
Przygasić!
<laughs> Jest schody?
Prawda, jak myślisz?
Nie no, dos, nie wiem, dwadzieścia
Gdzie? O kurde.
Przygasić, dzięki Matek.
sześć.
Ile mu dałeś, ile mu dałeś?
Bardzo dużo. dwadzieścia sześć aż.
Oho.
Aha.
Weź tam kołacha.
Ja... O.
Nie no! Dostał
Pięknie, Kamil!
Do
Przecież ja mogę na respie
pięćdziesiąt dwa!
ziemi!
zostać chyba.
Ej, Toruś, nie, nie.
Three days later.
To jest nieskillowy tryb, więc mamy szansę, dawaj.
Po ilu rundach jest zamiana stron?
Potej.
A, no to będzie...
O, to jest ostatnie.
Ta, no dobra. Co? Nie, no to jest taki dogshit, co oni robią. Na lewo, na lewo, nice.
No nie, no jakim cudem ty mnie
Dobra,
Króciuteńko.
widziałeś?
klaczuj, plantuj, plantuj. Powiedz, jak będziesz chciał, żebym ci włączył.
Ja nie wiem, czy ja chcę. Jezu, ja nie trafię, jak będzie defować.
Widzisz go, widzisz go. Odpalam, nice, dobra, let's go.
Leży, kurde, króciutko!
Nie miałem pomysłu.
Aj.
No, nie, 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 no.
Nie wiem, no nic nie widzę, jakaś obsrana wizja.
Najmniej
<laughs>
Wiesz, przegrywamy, damy im opóźnione widzenie, <laughs> bo nie potrafi wygrać.
skillowy ten.
Chodź ze mną, chodź ze mną i przeskipuj im cały czas.
Ej, a ja... Ej, ale my mamy cały czas pole widzenia ograniczone.
A ja też.
Bez kitu.
A. Dobra, chodź, chodź, chodź.
Aha, czyli gramy z tym polem.
No,
Ja
Gruby.
no, no.
Jest moje pole ten.
pierdzielę, no dobra, to go, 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 go. Matek, weź to odpal ten czas, oni
Wydaje, że tędy...
Gruby!
nie zdążą zaplantować. Chyba, tak mi się wydaje,
W sumie ten.
To jest
No
no, no, no.
tutaj?
ale to przynajmniej
Ha.
To jest god, to jest god.
za trzy sekundy na sajcie będą.
Ta, plus dwa, plus dwa, no. Widzisz ich?
Dobra.
Zaraz chilluj, nie, nie. No muszą tu gdzieś być.
Możesz na ten, na Anderze, nie?
No chyba w sumie oni mogli już
Mhm, mhm.
Oni nie są na underze, nie są na underze.
dziesięć razy całą mapę przejść.
Mogli, mogli, oni mogą być wszędzie, jesteśmy razem. Jest git, jest git.
Oni nie ogarniają, nie?
<laughs> Nie, on nie.
Są tępi.
A, bo oni zaplantowali pakę! Co?
Boże.
Nie, no dobra, dogshit, totalnie.
Nie no.
O.
Stary, my plantujemy, jest speed i my takie...
No ja mam nie najlepszą broń, że tak powiem.
Dawaj wiesz to, dawaj wiesz to.
Mam ziomka!
No
Leży!
Nice.
kurde, Thorek, pole widzenia masz!
Możesz zginąć, bo ja mam, ja mam uspa samego młode.
Dobra, dobra, nie ginę, nie ginę, nie, nie ginę, tylko musisz, wiesz.
To twój smok?
Nie, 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 oni smokują, oni...
O, jest rampa! O, ale mu szwacja.
Cofnij, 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 totalnie nic nie widzę.
No, ogień krzyżowy mu robimy. To jest to, jest to, jest to!
Dawaj!
No jakim...
Dobra, leży, let's go!
Dobrze!
Dobra, jest git, jest git.
Kurde, no. Nie wiem, czy oni są w Anderze, czy gdzie.
Ale nie wiem do końca, gdzie ja biegnę.
Ja też, ja, ja was widzę, ale nie wiem, gdzie jesteście. U mnie gdzieś.
Wbiega mi na plecy. Wbiega tobie na plecy. Dobra, leży.
Nie, no ja nic nie
Dobra, on ostatni
Let's go.
widzę, no.
nam idzie chyba.
<laughs> Ostatni jest na midzie. Pomagam ci, pomagam ci.
Panowie, zapraszam, no!
Tu ściana chyba stoi.
No ja nie wiem, gdzie się to kończy, ta ściana, ta, ta, ta.
O kurde!
Dam mu najda. Dostał chyba, dostał, dostał.
Dobra, wiesz co? Twardo tu trzeba, kró...
Nie, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, Matek, żyj. Dobra, razem, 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 razem.
Co ty gadasz, jaki nie rób tego. O, tu ściana jest, młody.
Tu jest ten, tu jest ściana, tu jest ściana. Dobra, leży.
Dobra.
Dobra, panowie, czy możemy ustalić jedną rzecz?
Uff.
Dlaczego jak nasza jest runda i my decydujemy, to mamy jedno utrudnienie, a jak wy macie, to macie dwa utrudnienia.
<laughs> A nie, bo to pole widzę, że się buguje, bo nikt tego nie wyłączył. Oni już plantują, oni już plantują na sto procent i oni wygrają na, na mózg znowu.
Ale wiesz, że my defujemy pół sekundy. Bomba, bomba jest.
Fakty! Nie, nie zdążyłem zdefować pół sekundy. Jest na B, jest na B, jest na B. Ale czas ci minie, oni nas ograli znowu na mu...
Ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
Nie, Matek, nie
Dobra.
No
tutaj.
Dobrze, nice, nice.
jest, dobra, dobra, dobra.
To są tak zwane skillowe rundy, skillowe
Ale ja nie, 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 nie.
Ta, skillowe rundy.
rundy.
Idiotyczne jest to pole widzenia, przecież to nie ma sensu najmniejsze. Odpaliłem. Jesteś gotowy?
Oni są...
Oni tu są, oni tu są. Cofnij się, cofnij się.
No, on żyje na razie.
Dobra, dobra. On plantuje, on plantuje.
No i
Leży!
Nice, nice, nice.
dostałem.
O kurde. Leży, nie leży!
Robisz. O, jak to?
Dobra, dobra. Co, co planujesz?
Na luzie to robisz.
On, on, on plantuje.
Uważaj.
Widzę, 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 ale...
Let's go!
Let's go, Thorek!
Let's go! Ale że A W P-kę do mnie!
No, jest robiona chyba.
<laughs> No, Thorek kontroluje stary i ma najlepszy cheat w sumie po ich stronie.
Dobra, dobra. Dobra.
Masz ich u siebie?
Nie wiem.
Ja ich nie mam. Mam go, mam go!
Zwolnili się, pewnie na side'a.
Mam go, leży!
Nie no. Nice.
A ty nie...
Jest! Jest git, jest git, jest git, jest git, jest git.
Daj, daj speeda, daj speeda.
On tu biega!
Gdzie?
On zaplantował!
Co znaczy tu?
Nie, no nie, no na B, na B, na B, ja nie wiedziałem, że on zaplantował. Kiedy on zaplantował? To było za szybkie, widzisz go? Nie.
Let's go!
Nice, pięknie, Kamilek, o to chodzi.
I ja też, ale i tak wygrali siódmą rundę z rzędu. Tak, jesteśmy full niewidzialni.
Ej, ej, wy macie...
No ale co z tego, jak ja i tak mam ciemno, to dla mnie każdy jest niewidzialny.
Ja też, ja też, to prawda. I co? Co u ciebie?
Cały czas, cały czas.
No nie wiem, no. <laughs> Ciemno.
<laughs> Stary, ja też mam ciemno.
Jest, jest, jest tu.
Dobra, nie
Nie,
Let's go!
Pięknie, pięknie, pięknie.
mogłeś tego zrobić.
Torek.
Dobra,
Nie no.
właśnie nie ogarnąłem.
Matek, wyłącz, wyłącz, wyłącz. Dzięki. Jak myślisz, gdzie oni kampią?
Kuba! No co, Dedek chyba, nie? No chyba Dedek, chyba Dedek.
Kuba, nie ma co. Ja bym się poddał od razu.
Unlucky.
Niewidzialność masz i defuj.
Dobra, dobra. Defuję.
Aj.
Nie, ja nie wiem, nawet gościa nie widzę.
Nice, let's go.
Unlucky, unlucky, unlucky.
Ale że G G?
Aj, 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 aj.
Ale że takie orro?
To już koniec?
To już? Naprawdę? Panowie.
A.
Jezus.
cztery dziewięć. Tyle mogę powiedzieć. Nie, no tak na poważnie. To gdyby nie ta...
O, zaczyna się.
Gdyby nie ta ciemność.
Ta ciemność, to nie mielibyście najmniejszych szans, nie?
No, ta ciemność.
Ojej.
Ciemność, ciemność.
Nie.
Dobrze, panowie, gratuluję. Boli mnie tylko fakt, iż ewron wygrał.
Eight hours later.
Jest, one trade completed. Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Nie no, a że wstałem i jeszcze sobie hajs zbieram. Let's go. <laughs>
Dziękuję ślicznie, panowie.
Dzięki bardzo.
Dziękuję widzowie, do
Dziękuję.
Dzięki, dzięki.
następnych. Trzymajcie się, miłego piona.